No to tatulki.
Fajnie tutaj, tak ciasno, normalnie taka
A, no właśnie, tak
Fajnie, nie?
ciasna brama, taka brama ciasna i takie mury tutaj ksiądz zbudował z tych swoich rąk.
przytulnie. I prawie jak pod płaszczem mamy u księdza tutaj.
No właśnie, dlatego was tak przytuliłem, bo Matka Boża nas tak przytula.
Mhm. O.
Tylko Matka Boża jeszcze zarzuca na nas taki płaszcz, płaszcz swojej opieki.
No,
I pod ten płaszcz będziemy się kryć w tym Wielkim Poście, wiecie?
Mhm. O, pięknie.
cudownie, zaprośmy inne dzieci, zaprośmy całe
Właśnie.
Tak, chodźcie.
rodziny.
Drogie dzieci, drogie rodziny, zapraszamy was razem na wspólne rekolekcje.
Zapraszamy Was w każdą środę Wielkiego Postu.
I czekamy na was, bo chcemy się z wami razem pomodlić i z wami razem pobawić.
Będziemy budować.
Mhm.
I będziemy zbliżać się do Matki Bożej i chować pod jej płaszczem.
O.
Zapraszamy!
Pa, pa!
Pa!